Pan radny Witold Sysuła, udzielam głosu.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, na stronach internetowych Urzędu Miasta nie widzę pana burmistrza. A, no właśnie. Tak, rozumiem, że są sprawy ważne i ważniejsze i trzeba wybrać. Natomiast ja właśnie do tego, co do tego sprawozdania na stronach Urzędu Miasta również pojawiła się informacja o wizycie pani poseł Alicja Łepkowska-Gołaś, poseł Platformy Obywatelskiej, która gościła w naszym mieście i która, mam wrażenie, w szczególny sposób była przyjmowana przez pana burmistrza. Wydawało mi się, że większe postaci w naszej krajowej polityce pojawiały się w naszym mieście i akurat do tego rodzaju spotkań nie dochodziło. Natomiast pani poseł gościła w naszym mieście i tutaj była rzeczywiście w sposób, przynajmniej takie miałem wrażenie, w sposób szczególny przyjmowana przez władze miasta. Proszę Państwa, dlaczego, kto to jest pani poseł? Bo tak ze stron Platformy Obywatelskiej przeczytałem, że to jest aktywistka od ponad dekady aktywnie działająca na rzecz uchodźców oraz praw kobiet. Tak jest zapisane. Jest to osoba mieszkająca w Łomży. Sami Państwo wiecie, że w ostatnim czasie także i społeczeństwo naszego miasta z dużym niepokojem podchodzi do tematyki uchodźców. To jest również temat, który pojawia się w przestrzeni publicznej w naszym kraju i też z niepokojem mieszkańcy miasta do tego podchodzą. W związku z tym na zasadzie pewnych skojarzeń, chciałbym, żeby pan burmistrz do tego się odniósł. Aktywistka działająca na rzecz uchodźców pojawia się w naszym mieście, jest przyjmowana, oprowadzana. O czym żeście państwo tak naprawdę, oprócz tych zdawkowych słów, które tam na stronach internetowych czy w przestrzeni publicznej się pojawiły, gdyby pan zechciał upublicznić zakres rozmów, o czym żeście rozmawiali i czego dotyczyły te rozmowy. Mówię o pewnym skojarzeniu, pewnym niepokoju, który z tego faktu wynika.
Dziękuję bardzo. Pan burmistrz, udzielam głosu.
Ja przepraszam, bo od początku nie byłem. To chodzi o wizytę posłanki pani Gołaś-Łebkowskiej, tak? Ja przepraszam, że musiałem wyjść, ale Dzień Ziemi i dzieciaczki prosiły o posadzenie drzewka wspólnie, także wybaczcie. Wizyta. No wizyta jak każda inna. No, była posłanka, zapowiedziała się, przyjechała do nas. Zaproponowaliśmy też wizytę w jednym z zakładów. Chcieliśmy w drugim zakładzie, ale tam właścicieli nie było i kadry zarządzające, bo byli w tym momencie w Francji lub też w Wielkiej Brytanii, nie pamiętam. Także tylko jeden zakład udało się odwiedzić. Ta posłanka w jednym momencie nam bardzo pomogła. Zwracaliśmy się do innych posłów, ale jakby nie wyrazili chęci, znaczy może inaczej, nie wyrazili chęci. Nie mieli czasu wtedy. Ja ich nie krytykuję, broń Boże, i nie mówię, kto to był. W tym momencie nie pomogli nam. Pani posłanka nam bardzo fajnie to załatwiła, w sensie pomogła nam, umówiła nas na spotkanie. Przyjechała z wizytą do mnie, do pana wójta. Nie wiem, ja nie rozumiem, jak tu można robić z tego jakiś, tak jakby, bo rozumiem, że to jest zarzut, że my tam przywitaliśmy ją, bo pan prawie jak carycę Katarzynę, ale to nie. Po prostu każdego gościmy, to jest podlaska gościnność tak zwana. Byli u nas różni, wczoraj był burmistrz Czarnej Białostockiej, też był z wizytacją, no i też było fajnie, też przyszliśmy do Domu Kultury, zobaczył Dom Kultury, pojechaliśmy jeszcze w inne miejsca, porozmawialiśmy, rozmowa była z 3 czy 4 godziny, nie wiem, czy jest aktywistą, czy jest klimatycznym, czy jakimś innym, nie wiem, nie wiedziałem, że pani posłanka jest, to już pan tam wie, no to wierzę panu, że ona taka jest. Mnie to średnio interesuje, kim ona jest, ja patrzę, jak zadzwoni do mnie poseł czy posłanka Prawa i Sprawiedliwości, czy też Konfederacji, czy też Lewicy i będzie chciała się spotkać, zresztą ja sam się chcę spotykać z nimi, nie tylko siedzieć i patrzeć, jaki ładny pokój, tylko sam, jeżeli to przyniesie korzyść dla miasta, to z każdym się będę spotykał. Dziękuję.